Zmiana, która była wyczekiwana przez wielu posiadaczy golda w dużych ilościach, w końcu pojawiła się na serwerach. Ta zmiana nie do końca jest tutaj, powiedziałbym, przyjazna dla tych, którzy tego golda nie mają, a również chcieliby z tej opcji skorzystać. O co chodzi? Już jakiś czas temu o tym mówiłem. Chodziło o konwertowanie Battle kropka net tokena kupowanego za gold na Battle kropka net balance. Zrobiłem o tym film, dokładnie macie go gdzieś tam w opisie, natomiast pokrótce możemy za gold kupić sobie token, powiedzmy tam sto pięćdziesiąt tysięcy golda, o tym za chwilę, a następnie przekonwertować ten token albo na czas gry, czyli trzydzieści dni grania, albo możemy sobie przełożyć to w formie jakby Battle kropka net balance, czyli po prostu takiego konta na Battle kropka necie jest przypisywane piętnaście dolarów za jednego tokena. W ten sposób możemy kupić sobie inne gry Overwatch, na przykład Diablo i tak dalej, i tak dalej. Możemy kupić sobie jakieś tam skrzynki do Overwatcha, możemy sobie kupić chociażby jakiś name change w World of Warcraft, zmianę serwera, zmianę frakcji i tak dalej. To wszystko z poziomu golda. No i e, szczerze mówiąc, efekt jest taki, jaki e, wydawało mi się, że będzie, ponieważ market tych tokenów kompletnie oszalał. W tym momencie sytuacja wygląda w ten sposób, że na europejskich serwerach, nie wiem jak to wygląda na przykład na tajwańskich czy na przykład amerykańskich, ale tokenów w Europie po prostu nie ma. Albo pojawiają się na bardzo krótki czas i one znikają w przeciągu naprawdę paru sekund. To wygląda tak, że pewnie stoją teraz ludzie z potężnymi pokładami golda, jakieś miliony golda tam czekają i po prostu ludzie cały czas odświeżają i próbują ten token po prostu kupić. Komunikat przy zakupie wyskakuje taki, że aktualnie nie ma na stanie żadnych tokenów, bo najwyraźniej po prostu nikt tych tokenów nie kupuje za prawdziwe pieniądze i ich nie sprzedaje. Dlaczego? No prawdopodobnie jest to związane z tym, że ta cała cena tokena leci po prostu w górę niczym po prostu rakieta na orbitę naszej planety. Dlaczego? No bo kurczę, no każdy chce gdzieś tam skorzystać z tego swojego golda. Te potężne pokłady golda, które mieliśmy na koncie w przypadku, jeżeli zarobiliśmy sobie je, no to w jakiś sposób trzeba użyć. W większości przypadków takie osoby już jakieś większość rzeczy mają, bo z łatwością zdobywają gold, mają swoje sposoby i tak dalej, i tak dalej, więc kupiły sobie swoje mounty, swoje jakieś tam rzeczy i teraz po prostu zalega im tak dużo golda. No ale teraz mogą sobie kupić jakieś pakiety do innych gier, mogą kupiąc, kupić sobie inne gry i po prostu jakoś to spożytkować, czy nawet kupić sobie boosta za golda, można kupić sobie boosta postaci do levela setnego, żeby powiedzmy jeszcze więcej golda zarabiać. Więc takie osoby teraz, tak jak już mówiłem, siedzą i kampią. No i oni wykupili już wszystko. I już nawet w przeddzień te, tej zmiany, czyli nieco wcześniej, ludzie już sobie zbierali mniej więcej te tokeny, no i teraz zaczynają je oczywiście używać w sposób następujący, że przypisują sobie to do konta. No i tym samym właśnie to wygląda tak, że tych tokenów Tak naprawdę wykupili wszystkie tokeny, nie ma ich tam i nikt ich nie chce wystawiać. Dlaczego nikt nie chce wystawiać coraz to kolejnych tokenów? Dlatego, że cena po prostu cały czas rośnie. No i ja na przykład w tym momencie, gdybym miał wydać dwieście, dwadzieścia euro, przepraszam, na takiego tokena, to nie chciałbym go wydać w tym momencie. Dlaczego? Bo wiem, że token będzie droższy. Więc teraz kupując token za dwadzieścia golda, dostanę za niego sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy golda. Ale tak naprawdę za jakiś czas mogę dostać za to powiedzmy nawet trzysta tysięcy golda, więc ludzie sobie czekają, jakoś mało tych tokenów się pojawia, ci, którzy gdzieś tam lubią, to sobie tego tokena kupują, oczywiście ta cena po prostu leci, no i pomyślałem, że pokażę wam, jak ta cena urosła. Proszę bardzo, tu są jakieś gdzieś tam wykresy i możecie zobaczyć, jak ta cena w przeciągu właśnie tego jednego dnia od pojawienia się tej opcji wskoczyła po prostu, co wygląda dosyć komicznie, no ale z drugiej strony właśnie jeżeli jesteście osobami, które nigdy nie zarabiały bardzo dużych ilości golda, będziecie mieli jeszcze więcej problemu na to, by takiego tokena zdobyć. To też oznacza, że zdobywanie takiego tokena od zera będzie o wiele, wiele trudniejsze. Ta wartość tego tokena, mówię, naprawdę może nawet sięgnąć do trzystu tysięcy golda, jeżeli to tak dalej będzie się toczyć, ale tak sam wierzę w to, że, że on gdzieś tak stanie na dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy golda u nas na serwerach, co wydaje się astronomiczną kwotą, ale nadal nie taką y, straszną kwotą, żeby to wykupić. Pamiętam, jak były tokeny za pięćdziesiąt ka, natomiast y, to było za czasów Warlords of Draenor, y, znaczy to wiecie, no to, to były te czasy właśnie takie y, dosyć średniawe. W każdym razie, mm, co tutaj jeszcze chciałem dodać, to to, że no, będzie teraz to trwało przynajmniej dwa razy więcej zdobywanie na takiego tokena, ale no moim zdaniem zmiana jest no, z jednej strony genialna, bo można gdzieś tam za pośrednictwem tego WoWa, no wiem, że będzie teraz trudniej, ale coś tam sobie po prostu kupić. Gorzej będzie, jak tak naprawdę dużo osób kupi sobie te gierki, a cena zostanie. Znaczy ta cena powinna gdzieś tam później spadać, ale ta pierwsza fala ludzi, którzy mega dobrze obracają tego pieniądza, no to będą mogli sobie gdzieś tam te, te gierki kupować. Co jest jedną dziwną rzeczą, to to, że ponoć można robić coś takiego, że wymieniając naszego tokena za gold na piętnaście dolarów Battle kropka net balance, jesteśmy w stanie kupić sobie abonament, który kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć jako game service. W ten sposób dostaliśmy miesiąc gry i nadal mamy te dwa dolary na naszym Battle kropka net balance. W ten sposób możemy sobie w ciągu roku, tak przeliczając dwa razy dwanaście, no to wychodzi nam około tam dwadzieścia cztery z groszami, bo tam jeszcze, bo to jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no to wiadomo. Natomiast wychodzi około dwudziestu czterech dolarów rocznie, gdybyśmy płacili sobie tylko i wyłącznie właśnie takim sposobem. Więc tak naprawdę dostajemy kolejne dwa abonamenty w sumie praktycznie za darmo, więc nie opłaca się teraz kupić token za golda i go użyć. Kompletnie się nie opłaca. To jest dla mnie w ogóle coś kosmicznego i dlaczego tak to w ogóle działa. Wydawało mi się, że to będzie właśnie zablokowane, że niektóre rzeczy Za pośrednictwem tego Battle kropka net Balance nie będzie można kupić, ale tutaj tak naprawdę Blizzard daje darmowe dwa dolary, które można sobie kolekcjonować, żeby gdzieś tam na coś innego wydać. No kompletnie dziwne, ponieważ no to co mówiłem, no nie opłaca się kupić token i go użyć. Lepiej pójść na Battle kropka net, właśnie przelać te pieniądze piętnaście dolarów, kupić na Battle kropka necie abonament i mieć jeszcze w kieszeni dwa dolary. Oczywiście ta kieszeń to jest taka kieszeń blizzardowa, ponieważ em, nie jesteśmy w stanie wypłacać tych pieniędzy, więc to też nie jest tak, że od dzisiaj możecie zostać pełnoetatowym farmerem Golda w World of Warcraft, ponieważ piętnaście dolarów to ja, to, ja takiego tokena za dwieście ka robię w parę minut. To, to nie, to tak nie działa, ponieważ cały ten Battle kropka net Balance polega na tym, że jest to portfel Blizzarda, czyli po prostu mamy swoje konto i z tego konta możemy korzystać tylko w obrębie Battle kropka netu i produktów Blizzarda. Nie możemy tego wypłacić na nasze konto z powrotem, nie możemy napisać do Blizzarda, hej, bo ja potrzebuję tych pieniędzy i proszę mi przelać. To tak nie działa, to wszystko zostaje tam na miejscu. Są ponoć jakieś ograniczenia, na przykład chyba nie można kupować paczek do Hearthstone'a i, i tam jeszcze jakieś parę takich rzeczy nie można kupować, ale generalnie, no mówię, można kupić na pewno gry, na pewno można kupić Game Services, czyli po prostu za pośrednictwem Golda zmienić sobie nick, zmienić serwer, rasę, frakcję, wygląd, takie rzeczy są oczywiście dostępne. No jak ja na, to się, na tą zmianę się zapatruję? No, najpierw to ja w ogóle chciałbym kupić takiego tokena, żeby w ogóle to sprawdzić, ale autentycznie nie jestem w stanie. Nie ma tych tokenów i nie wiem, czy w najbliższym czasie będą, ponieważ już teraz na Reddicie ludzie siedzą po prostu, no i mówią, znaczy piszą sobie, no kurde, mam tutaj parę milionów golda i nie mogę ich wydać, bo tokenów nie ma, więc one będą się sprzedawać jak ciepłe bułeczki, więc jeżeli są tu osoby, które chciałyby sobie gdzieś tam kupić takiego tokenka, no to myślę, myślę, że mogą jeszcze chwilę poczekać i za to można dostać o wiele, wiele więcej golda z czasem. Natomiast to tyle, co chciałem powiedzieć. Wielka zmiana, bardzo ciekawe podejście, które sprawi, że World of Warcraft na pewno może zyskać na popularności, no bo gdy słyszysz, ej słuchaj, bo jak będziesz grał w World of Warcraft, to możesz sobie kupić inne gry Blizzarda, jak Overwatch, który teraz jest takim, wiecie, wow. Więc myślę, że to, to też może być taką du- dużą rzeczą. Na pewno takim zbiegiem okoliczności jest to, że akurat luty postanowiłem poświęcić na zarabianie golda, więc w najbliższych tygodniach, najbliższych dniach oglądajcie kanał, aby dowiedzieć się nieco więcej o zbieraniu golda, jak zarabiać golda, takie moje podstawowe, takie po prostu dla cymbałów, takich kompletnych, takich jak ja, sposoby na zarabianie golda, jak i może troszeczkę takie bardziej zaawansowane. Również polecam zerknąć na kanały, dwa polskie kanały, które są poświęcone na zbieraniu golda. Jest to Tato, z którym ostatnio nagrywałem, gdzieś tam pewnie będzie w opisie. I jest jeszcze jeden kanał, też, też nieco mniejszy, nazywa się Gold Friq, o ile dobrze pamiętam.
I to są dwaj goście, którzy skupiają się na zarabianiu golda. E, oczywiście metodologie są trochę inne. Tato preferuje bardziej gdzieś tam obracać marketem. Z tego co widziałem, em, akurat Gold Friq lubi sobie trochę pofarmić, więc jest to może bardziej przystępny sposób dla niektórych, więc metody są gdzieś tam, możecie sobie zerknąć na ich kanały. U mnie też coś tam będzie się na pewno w tej kwestii pojawiać, więc jeżeli chcecie sobie zarobić, no i może nawet kupić sobie jakąś gierkę Blizzarda za to, no to jak najbardziej zapraszam na kanały i zapraszam na kolejne filmy. Również jeszcze w opisie znajdziecie film odnośnie ustawienia T S M, czyli taki addon do zarabiania golda. Nie jest to bot, ponieważ wiele osób mi pisało pod tamtym filmem, to brzmi jak jakiś zwykły bot. To nie jest bot, to jest wszystko potwierdzone, jest wszystko legalne i bot działa na innych zasadach kompletnie, ale tutaj nie będę się na ten temat rozwodził. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. No i napiszcie, czy udało Wam się już kupić tokena i czy taka opcja Wam się podoba, ponieważ wiadomo, co innego można mówić, gdy było to w fazach planowania, a co innego można powiedzieć w fazie, gdy to już jest. Więc zapraszam do komentarzy, zostańcie, zostawcie oceny, jest to bardzo ważne. Prosiłbym, no prosiłbym, tak? <laughs> Nie wymagam, proszę. Więc to jest, to jest różnica. Trzymajcie się, moi drodzy, papa, cześć!